Hej, hej, z tej strony Kapitan Radzio, a to jest kolejny materiał z gry World of Tanks Blitz. W dzisiejszym odcinku bohaterem bitwy będzie S W A T O B e, na mapie Morskie Rubieże w czołgu Centurion M K siedem na jeden. Bardzo przyjemny pojazd. Bitwa w trybie potyczki, bez dominacji, jest jedną z dwóch dziewiątek. E, gracz z klanu Loka, więc na pewno bardzo doświadczony zawodnik, więc również jeśli widzicie taki klan, to warto, warto się obawiać takich graczy, bo na pewno w bitwie dużo mogą zrobić, że tak powiem. No i cóż, zobaczmy, co kolega tutaj będzie miał plan zrobić. Jeszcze tej bitwy nie oglądałem, zostawiłem sobie ją specjalnie, żeby z wami od razu obejrzeć na żywo, powiedzmy. <laughs> No i ta bitwa będzie wrzucona po bitwie na Charioteerze, także dzisiaj mamy doskonałe dwie powtórki. E, jeśli chodzi o wynik w tej bitwie, no to naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, także też zobaczymy, co kolega tutaj zrobił. Na początku podjazd do krzaka, e, w celu wyspotowania przeciwników, którzy jadą sobie w ich prawą stronę. Czy będzie strzał w bok? Zobaczmy. Jest pięknie. Za sto sześćdziesiąt siedem niestety nie przebijamy. Ten pojazd posiada to samo działo, co pojazd z poprzedniego odcinka, czyli Charioteer. No i tutaj wyświetlony jest R H M. R H M-a nie ma. E, bardzo ciekawa sytuacja, szczerze powiedziawszy. Nie spodziewałem się, że tak szybko spłynie. No ale widać, że tutaj byli przygotowani ci gracze na niego. Także, y, kolega pewnie wyrzucił tableta przez okno i poszedł z tej gry już na zawsze i nie wróci do niej nigdy. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, sprzętu nigdy nie psujcie ze względu na grę. No to jest całkowicie nieopłacalne. No i cóż, tutaj kolega wykrywa Pattona, dostaje strzał, również przebija. E, dosyć fartownie tutaj przebija Pattona, bo Pattona wieżę w sumie aż tak łatwo nie jest przebić. Najważniejsze jednak, że się udało. Na koncie dziewięćset pięćdziesiąt sześć uszkodzeń, jeśli chodzi o wynik bitwy jeden do jednego. Próba tutaj przyjęcia strzału na wieżę, jednak Patton stwierdził, że sobie pojedzie stąd i wy-, jest już wykryty tak naprawdę, więc wiemy, że możemy przyatakować z tej strony trochę, zająć sobie dogodną pozycję na wieżę. Patton właśnie tutaj jedzie. My go widzieliśmy, on nas nie, więc mamy przewagę, jeśli chodzi o pozycję. No i teraz Pattonik w bok dostanie z haeczka oczywiście. czterysta siedemdziesiąt osiem uszkodzeń. E, dosyć fartowny strzał, mi się wydaje, że to weszło wieżę w przód. E, chociaż nie wiem, jak to jest, tutaj kolega chyba znowu... Chociaż nie, nie wygląda. Chociaż to, to, to jest akurat bitwa z komputera, także... Także tutaj nie może być zbyt, zbytnich problemów, jeśli chodzi o jej, o jej odtwarzanie. Tutaj Patton ginie. dwa tysiące dwieście czterdzieści uszkodzeń, jeden frag. No i zobaczmy, jak tutaj się rozprawimy z tym wutekiem. Mam nadzieję, że bez otrzymywania strzału. Tak jest, wutek strzelił. Pakujemy go za czterysta dwadzieścia sześć z H K podstawowego. No i teraz będzie próba dobicia. Tutaj kolega bardzo dobrze pomyślał, wyjedzie z prawej strony, gdzie wychyli tylko wieżę.
No i zobaczmy, czy uda się go dobić jeszcze, zanim spadnie na dół. Tutaj nie ryzykujemy, bo tutaj już widzi nasz kadłub. Zaryzykowaliśmy, opłaciło się, dobry refleks u kolegi. trzy tysiące sto cztery uszkodzenia, dwa fragi. Wutek nie zdążył w nas strzelić, dzięki czemu mamy jeszcze zapas H P dosyć spory. No i zostaliśmy sami na czterech tak naprawdę, bo Wutek zginął tuż po tym, jak u nas ostatni zawodnik zmarł. <laughs> Także zobaczmy teraz, co kolega wykombinuje. Jedziemy sobie oczywiście tutaj do góry. Mamy przewagę pozycji dzięki temu nad przeciwnikami. Przeciwnicy widzą u nas tylko wieżę, więc oczywiście jak najbardziej na plus, bo ta wieża potrafi dużo odbić. No chyba że przeciwnicy wiedzą, że trzeba strzelać w garnek, no to wtedy, wtedy już tak kolorowo nie jest. Wyświetla się T trzydzieści cztery flakon. Będzie haeczek oczywiście. czterysta pięćdziesiąt dwa uszkodzenia, super strzał. I teraz spróbujemy odbić wieżą. Będzie ryzykowna? Tak jest, zaryzykował. Pokazał tutaj odrobinę gąsienicy, natomiast bardzo szybko się wycofał, dzięki czemu T trzydzieści cztery nawet nie zdążyła skupić. Tutaj kolejny bardzo ładny strzał na I S A sześć. Został jeszcze Jagdtiger, który ma chyba pełne życie. Pełne życie albo troszeczkę jest obity, ale naprawdę kolega tutaj bardzo ładnie gra, wykorzystuje parametry swojego czołgu doskonale. Tutaj nie trafiamy niestety w bok czołgu, dzięki czemu dostaliśmy strzała również. Kolega tutaj widać na T trzydzieści cztery flakonie nie ma co robić. Kupił sobie nawet orła na czołgu. <laughs> Ja nie wiem w ogóle, po co są te dodatki, ale no cóż, jak ktoś nie ma co robić, no to sobie takie rzeczy kupuje. No i tutaj, oj, tutaj nie trafiamy w Jagdtigera. Strzał powinien wejść bez problemu, jednak nie trafiliśmy. Teraz myślę, że warto by było tutaj spróbować z-, zgąskować tego Jagdtigera, ponieważ by weszło z damage'em, jednak kolega zaryzykował, strzelił z H E K w dolną płytę. Oczywiście się udało przebić bez problemu, e, a kolega w Jagdtigerze nie trafił. Tutaj znowu H E K w dolną płytę. Ja nie wiem w ogóle, co ten Jagdtiger miał za plan w tej bitwie, ale naprawdę daje się ładnie obijać. Kolejny H E K w dolną płytę. Teraz szybciej przeładujemy. Czyżby kolega próbował zaryzykować? Tak jest, próba objazdu. Dostajemy jeszcze strzała. T trzydzieści cztery się wyświetliła pod mostem, przejechała na drugą stronę, chyba zawróciła. I tutaj mamy dobicie Jagdtigera i czy uda nam się dobić teraz T trzydzieści cztery flaka? Tutaj widział tylko troszeczkę wieży. T trzydzieści cztery. Zobaczmy, T trzydzieści cztery podjeżdża dosyć odważnie, ale jednak nie wycofał się. Zobaczmy, co teraz kolega wymyśli. Powinien, myślę, że pojechać tutaj od strony prawej, jakoś zaryzykować tam przejazd. Tutaj próbował podjechać pod tą górkę, chociaż wiecie, tekstury w World of Tanks Blitz to nie jest e, nic nadzwyczajnego, że tak powiem. I pod taką górkę głupią się nie da podjechać, co jest śmieszne. E, No i T trzydzieści cztery nie była przygotowana, że kolega tutaj wyjedzie. No i kolega dobija tutaj tą T trzydzieści cztery. Został sam na czterech, wygrał bitwę z wynikiem sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery uszkodzenia. Oczywiście za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, specjalista, duży kaliber, medal Radleya Waltersa oraz medal Kołobanowa. Również pięć fragów w tej bitwie, minus osiemset kredytów, bo kolega grał bez konta premium. Ale bitewka naprawdę bardzo, bardzo ładna, mi się bardzo podobała, tak jak poprzednia. Jeśli chodzi o zespół, oczywiście tam nic nie zrobili, przeciwnika tam może z trzech coś zrobiło dokładnie. No ale jak widzicie, jeśli chcecie zrobić dobry wynik, musicie być ogarnięci w tej grze, a także musicie dostać no, taką, taki zespół, powiedzmy, taki bardzo przeciętny, dosyć słaby. Jeśli chodzi o wyniki szczegółowe, statystyki, skuteczność, na szybko pokazuję, kto będzie chciał, to sobie zatrzyma, kredyty oraz punkty doświadczenia i nagrody. Ja serdecznie dziękuję za nadesłanie powtórki dla S W A T O B. Serdeczne pozdrowienia dla Was wszystkich oraz do usłyszenia kolejnym razem. Na razie wszystkim, hej!